Mam 22 lata i obecnie studiuję na Uniwersytecie w Massachusetts. Przez ostatnie 3 lata mieszkałem w mieszkaniu należącym do moich rodziców. Są teraz po 50 i kupili mieszkanie jako nieruchomość inwestycyjną przed przeprowadzką z Iowa. Jednak dopóki nie poszedłem do Massachusetts Institute of Technology, mój ojciec, ze względu na swoją upartą naturę, zawsze napotykał jakiś problem, gdy najemca się wyprowadzał. Podczas studiów mieszkałem w tym mieszkaniu. Mieszkanie tam z niższym czynszem było możliwe dzięki uprzejmości moich rodziców i naprawdę to doceniam. Mieszkanie z jedną sypialnią w pobliżu uniwersytetu kosztuje $1250 miesięcznie, wliczając w to opłaty za media. Nie jest luksusowe, ale było moim małym sanktuarium. Dorastałam w rodzinie Amiszów w surowym środowisku, zwłaszcza będąc dziewczyną. Moi rodzice zawsze nauczali, że rolą kobiety jest wspieranie i służenie mężczyznom. Zmagałam się z tą ideą i szukałam własnej ścieżki. Ale wciąż czułam się związana oczekiwaniami mojej rodziny. Dorastając, miałam bardzo ograniczony kontakt z technologią, ale teraz, jak na ironię, studiuję biologię obliczeniową i systemową. Mówiąc trochę o mojej rodzinie, mam jedną siostrę. Moja siostra Anna zawsze była traktowana specjalnie w rodzinie. Anna jest inteligentna i atrakcyjna, postrzegana przez naszych rodziców, zwłaszcza mojego ojca, jako idealna córka. Zawsze dostawała wszystko, co najlepsze. Za każdym razem, gdy się kłóciliśmy, zawsze byłem obwiniany i karcony, aby się dogadać. W wieku nastoletnim oszczędzałam kieszonkowe z miesiąca na miesiąc i w końcu kupiłam upragnioną sukienkę. Jednak w ten sam weekend Anna chciała iść na koncert, a mój ojciec zażądał, żebym oddała jej sukienkę, mówiąc, że za nią zapłacę. Ale ta zapłata za sukienkę nigdy do mnie nie wróciła. Płakałam całymi dniami, ale nie miałam jak zmienić tej sytuacji. Surowe zasady hołdu w jakiś sposób nie dotyczyły Anny, a ja czułam się, jakbym była jedyną poszkodowaną. To był katalizator, który sprawił, że chciałam bardziej pielęgnować własne życie. Po ukończeniu szkoły średniej Anna prowadziła wystawne miejskie życie w Nowym Jorku i pracowała dla luksusowego startupu technologicznego. Kiedy przeprowadziłam się do Massachusetts, Boston i Nowy Jork były fizycznie blisko, ale emocjonalnie odległe, a Anna nigdy nie zasugerowała, żebyśmy się spotkały. Nie byłyśmy sobie bliskie jak siostry, więc nasze relacje pozostały głównie powierzchowne. Mieszkanie w tym samym regionie, ale nie spotykanie się nie przeszkadzało mi zbytnio, ponieważ symbolizowało wolność od mojego trudnego dzieciństwa. Ale czekał mnie nowy zwrot w tej historii. Najwyraźniej firma Anny zbankrutowała kilka miesięcy temu, a ona nikomu o tym nie powiedziała. Choć wszyscy myśleli, że szybko odbije się od dna, rzeczywistość okazała się inna. Teraz Anna straciła zarówno pracę, jak i dom.
A jej przezroczyste akty udawania zaczęły się. W zeszłym tygodniu moja matka zadzwoniła zrozpaczonym głosem, mówiąc mi, jak trudna jest sytuacja Anny i błagała, że rodzina potrzebuje pomocy. Spodziewałem się, że zostanę poproszony o pozwolenie Annie na zamieszkanie ze mną przez jakiś czas. Choć niechętnie, pomyślałem, że to nieuniknione, ponieważ jesteśmy rodziną. Ale pomysł mojej matki był zupełnie inny. Zażądała, abym się wyprowadził i znalazł dla siebie nowe miejsce. Nie miała nic przeciwko temu, by Anna tam zamieszkała. Ale problem polegał na tym, że moja matka powiedziała: chcę, żebyś nadal płacił czynsz w wysokości $1250 miesięcznie, żeby Anna mogła tam mieszkać. Moi rodzice chcieli utrzymać niewielki dochód z tego domu, ale nie lubili brać pieniędzy bezpośrednio od Anny. Byłam zszokowana i zaprotestowałam. Mamo, wciąż jestem studentką i nie stać mnie na wynajęcie własnego mieszkania. Mama jednak nie chciała zmienić tematu i tylko próbowała wzbudzić we mnie poczucie winy. Wielokrotnie podkreślała, jak trudna jest sytuacja Anny i że powinnam wypełniać swoją rolę członka rodziny. W tym momencie poczułem się, jakbym wkroczył do absurdalnego, surrealistycznego świata. Obrażanie dziecka, które płaci czynsz i pozwalanie innemu mieszkać tam bez żadnych obciążeń, wydawało się całkowicie nierozsądne. Argumentowałam, że Anna jest dorosła i powinna wziąć odpowiedzialność za swoje życie. Ale moja matka ze łzami w oczach skrytykowała, czy zamierzasz porzucić członka rodziny w potrzebie? Rzeczywiście, obecny czynsz jest bardzo przystępny, a znalezienie innego miejsca w takich warunkach byłoby niemożliwe. Mój ojciec również mnie zawiódł, zamiast pomóc. Kiedy wyraziłem swoje stanowisko przez telefon, powtórzył tylko, że twoja matka ma rację. Każdy musi poświęcić coś dla rodziny. Powiedział też, że powinnaś być dumna z tego, że spełniasz się w roli kobiety i wspierasz siostrę w potrzebie. Chciałam krzyknąć. O czym ty mówisz? Po co było to całe poświęcenie, które ponosiłam do tej pory? Pracowałam na pół etatu i w pełni poświęcałam się studiom, aby pokryć koszty utrzymania. Kiedy moje wysiłki zostaną docenione, przez ostatnie 2 lata otrzymywałem pełne stypendia i nigdy nie obciążałem rodziców czesnym. Oczywiście nie jestem też idealna. Czasami, by zachować spokój w rodzinie, tłumiłam własne uczucia i spełniałam nierozsądne żądania rodziców. Opuściłam nawet przyjęcie urodzinowe mojej najlepszej przyjaciółki, by wziąć udział w spotkaniu rodzinnym, na które naprawdę nie miałam ochoty. Stało się tak, ponieważ mój ojciec powiedział: że rodzina jest najważniejsza. Nie jestem z tego dumna. Ale wiele razy odgrywałam rolę dobrej córki. Tym razem jednak coś we mnie pękło. Być może było to spowodowane presją zbliżających się egzaminów końcowych. A może w końcu osiągnęłam swój limit tłumienia własnych uczuć, by dać pierwszeństwo innym. W końcu zajęłam zdecydowane stanowisko i powiedziałam nie. Jak mam porzucić własne życie i nadal płacić czynsz za Annę, która będzie tylko darmozjadem? Ich reakcja była taka, jakbym oświadczył, że uciekam, by dołączyć do cyrku. Patrzyli na mnie, jakbym był szalony. Przez telefon matka nazwała mnie samolubną i niewdzięczną córką, po czym się rozłączyła. Mój ojciec wysłał długą wiadomość, w której stwierdził: zdradzasz rodzinę i swoją wiarę. Później przez wiele dni zmagałam się z tym, przekonując samą siebie, że byłam najgorszą córką i siostrą na świecie. Oczywiście rozumiem trudną sytuację Anny i nie brakuje mi chęci pomocy. Ale czy to niesprawiedliwe, że oczekuje się ode mnie finansowego kalectwa, by ratować ich cenną córkę? Czy naprawdę jest tak źle, że chcę po prostu nadal żyć z moim obecnym tanim czynszem? W końcu to moi rodzice. Czy nie powinni naturalnie chcieć mi pomóc? Chcę tylko, żeby moje życie było trochę łatwiejsze. Rozumiem, że Anna nie jest złośliwa, ale zawsze wszystko przychodziło jej z łatwością. Czy ona naprawdę rozumie, jak ciężko pracowałem i walczyłem, aby uzyskać to, co mam? Zawsze była kochana i uprzywilejowana. Dobrze wygląda, osiąga wysokie wyniki na egzaminach bez nauki i bez trudu znalazła pracę. Zdobyła doświadczenie w startupie, a moi rodzice uprzejmie wspierali ją, gdy miała kłopoty. Wydają się jednak nieświadomi niesprawiedliwości. Szczerze mówiąc, nie mogę zaprzeczyć, że czuję się trochę szczęśliwy, że jej startup się nie powiódł. Jeśli chcą, by Anna mieszkała w moim mieszkaniu, to mają do tego prawo jako właściciele, ale nie mam zamiaru dalej płacić, gdy nie mogę nawet zapewnić sobie własnego miejsca do spania. Zacząłem szukać niedrogich pokoi w pobliżu kampusu, ale wraz z rozpoczęciem semestru prawie żaden nie jest dostępny, a to było trudne. Chcę trwać przy swoich przekonaniach, ale poczucie winy nieustannie na mnie ciąży. Zawsze tak się czułam. Przez całe życie byłam stawiana na ostatnim miejscu, a zmiana tego nastawienia nie jest łatwa. Odmawiam wyprowadzenia się i dalszego płacenia czynszu, by moja siostra mogła mieszkać za darmo. Czy to źle, że najpierw chronię siebie? A może naprawdę jestem samolubną i egocentryczną córką, za jaką uważają mnie rodzice? Szczerze mówiąc, kwestionuję wszystko. Część mnie chce po prostu zachować spokój i podporządkować się bez powodowania problemów w rodzinie. Ale inna część mnie krzyczy, że to idealna okazja, by stanąć w swojej obronie i przestać być deptaną jak wcześniej. Zawsze czułam się wybrakowana i zmęczona tym, że moje marzenia i nadzieje były spychane na bok dla mojej siostry. Czy to takie złe, że choć raz chciałam postawić siebie na pierwszym miejscu? Tym razem jestem z siebie dumna, że doceniłam swoje uczucia i myśli i postawiłam się. Wyjaśnię tutaj coś o sobie. Pochodzę ze społeczności Amiszów, ale już w niej nie żyję. Opuściłem dom w wieku 18 lat, aby pójść do college'u. Po ukończeniu szkoły Amiszów zdobycie niezbędnych kwalifikacji było trudnym zadaniem. To już inna historia, ale nawet jeśli nie żyję już tradycyjnym życiem Amiszów, to wartości i oczekiwania z nim związane wciąż mają na mnie wpływ. Ponieważ korzystam z technologii na studiach, niektórzy mogą kwestionować, czy naprawdę jestem Amiszem. Jestem Amiszem, ale sposób podtrzymywania tradycji różni się w zależności od osoby. Moja rodzina jest konserwatywna. Ale to nie znaczy, że nie jestem Amiszem. Po prostu wybrałem inną ścieżkę. Dokonuję innych wyborów niż ci, którzy mówią, że córka powinna być po prostu posłuszna rodzicom i wdzięczna za miejsce, w którym może się zatrzymać. Nie jestem już dzieckiem i sama opłacam swoje czesne. Tylko dlatego, że mieszkam w mieszkaniu rodziców. Nikt nie ma prawa kapryśnie zmieniać mojego życia. A tym, którzy mówią, że jako najstarsza powinnaś traktować swoją siostrę priorytetowo i poświęcać się dla niej, albo powinnaś zrezygnować ze swojego miejsca dla siostry, chcę powiedzieć, że nie mamy już 1800 roku lat. Kolejność urodzenia nie powinna niczego dyktować między rodzeństwem. Bycie najstarszą nie oznacza, że jestem narzędziem, które ma być używane dla wygody innych. Moje marzenia i cele są tak samo cenne jak każdego innego, niezależnie od płci czy kolejności urodzenia, i nie powinnam poświęcać się dla mojej siostry, Anny. Ciekawe, że nikt nie zastanawia się, dlaczego Anna, która wcześniej pracowała, nie byłaby w stanie uporządkować swojego życia, gdyby nasze role się odwróciły. Niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego kontynuuję relacje z rodziną, skoro są zbyt kontrolujący, ale to nie takie proste. Kocham ich. Nawet jeśli ich opinie są nie do przyjęcia, nadal są moimi rodzicami. Zerwanie więzi z rodziną to poważna decyzja, której nie należy lekceważyć. Mam nadzieję, że stojąc na swoim stanowisku i wyznaczając jasne granice, mogę zbudować zdrowszy związek. Ludzie mówią, po prostu pogódź się z tym, ale te słowa są łatwe dla kogoś, kto nie jest w mojej sytuacji. Nawet przez chwilę spróbuj wyobrazić sobie, że jesteś na moim miejscu. Jakbyś się czuł, gdyby twoje życzenia były zawsze odkładane na później, a ty miałbyś pozostać w cieniu swojej siostry? Co by było, gdybyś myślał, że zaczynasz żyć własnym życiem, ale twoja rodzina miała je zrujnować dla twojej ulubionej siostry? Nie chodzi tylko o mieszkanie, ale o fundamentalny sposób, W jaki rzeczy się mają. Prośba o podstawowy szacunek i uwagę ze strony mojej rodziny nie jest oznaką bycia zepsutym. Posiadanie własnych marzeń i celów nie jest problemem z postawą. Nie szukam specjalnego traktowania, po prostu chcę być traktowany sprawiedliwie. Niektórzy mogą zapytać, dlaczego się nie wyprowadzisz i nie zwolnisz rodziców z czynszu. Zrobiłbym to, gdyby sytuacja na to pozwalała. Ale czy zdajesz sobie sprawę z obecnego rynku wynajmu w Massachusetts, nawet ze stypendiami i pracą na pół etatu życie jest dość ciężkie. Naprawdę nie lubię prosić rodziców o pomoc finansową i radzę sobie najlepiej, jak potrafię w obecnej sytuacji. Gdybym zrezygnowała z tego niedrogiego mieszkania, nie miałabym innego wyjścia, jak tylko zamieszkać u znajomych. Ale nie jestem dobry w życiu z innymi. Rozumiem, że rodziny powinny sobie pomagać. Jednak zawsze stawiałam swoje uczucia na pierwszym miejscu. Nie mogę dłużej znosić tego powtarzania. Nie muszę się forsować dla siostry i nie uważam, że stawianie moich uczuć na pierwszym miejscu jest złe. Najwyższy czas, by Anna stała się dorosła i wzięła za siebie odpowiedzialność. Moi rodzice powinni przestać poświęcać mnie, by ją faworyzować. Minęły miesiące. Pomimo moich sprzeciwów, rodzice pozwolili Annie wprowadzić się do mieszkania. W ostatni weekend przyjechała ze swoimi rzeczami i rozgościła się w sypialni, podczas gdy ja spałem na kanapie. Wiem, że nie powinnam za to płacić, ale nie mogę znieść rozczarowujących telefonów od rodziców teraz, gdy Anna już tu jest. Tylko dlatego, że zrezygnowałem dla niej ze swojego miejsca. To nierozsądne być krytykowanym, jakbym zrobił coś wstrząsającego światem. Tak powiedzieli moi rodzice, a nie moje własne myśli. Jest jednak jedna rzecz, co do której nie mogę pójść na kompromis, a mianowicie dalsze mieszkanie tutaj. Jestem zdeterminowany, by zostać i płacić czynsz. Ale trudno wyrazić, jak stresująca i niewygodna jest ta sytuacja. Nawet gdy uczę się do egzaminów końcowych. Anna relaksuje się przez cały dzień, zostawiając wszędzie śmieci i zachowując się, jakby była na przedłużonych wakacjach. Desperacko próbuje przetrwać każdy dzień. To, co sprawia, że jest jeszcze trudniej, to jej brak pośpiechu w znalezieniu nowej pracy lub miejsca do życia, nieustannie powtarzając, po prostu próbuję sobie wszystko poukładać, proszę, zrozum. Wydaje się zupełnie nieświadoma tego, jak bardzo jej działania zakłócają moje życie. Jej jedzenie, które kupuję, używa moich przyborów toaletowych, a nawet traktuje mój ręcznik do twarzy, jakby należał do niej. Moi rodzice dzwonią do Anny, by sprawdzić, czy dobrze się czuje. W międzyczasie całkowicie mnie ignorują, nigdy nie pytając, jak sobie radzę ani czy potrzebuję pomocy. Czuję się, jakbym zniknął im z oczu. Mieszkanie z Anną jest niesamowicie stresujące.
Zwłaszcza gdy wracam do domu wyczerpany po długim dniu zajęć i zastaję ją organizującą zaimprowizowaną sesję burzy mózgów ze swoimi przyjaciółmi z branży technologicznej. Jej przyjaciele zbierają się wokół, w pokoju zaśmieconym pudełkami po pizzy i puszkami po piwie, głośno dyskutując o kolejnej innowacyjnej aplikacji przy stoliku do kawy. Zachowują się tak, jakbym nie istniał, nie starając się posprzątać. Próbowałem odrabiać lekcje na kanapie, ale ich głośne głosy przeszywały moje uszy. Kiedy już myślałam, że wszystko ucichnie, ktoś krzyknął: to jest to. Genialny pomysł i hałas się nasilił. Trwało to przez 2 godziny, aż w końcu osiągnęłam punkt krytyczny i poprosiłam ich, żeby przestali. Muszę odrobić pracę domową, wyjaśniłem. Spojrzeli na mnie, jakbym poprosił o coś nierozsądnego. Wyglądało na to, że pojęcie empatii nie istnieje w ich świecie. Anna od niechcenia powiedziała, że jesteśmy tutaj, by stworzyć kolejny wielki pomysł. Kiedy staniemy się bogaci, podziękujesz nam. Poczułem irytację, że jej hipotetyczny przyszły sukces zdawał się usprawiedliwiać moje obecne cierpienie. W końcu nie miałem innego wyboru, jak tylko udać się do biblioteki kampusu, aby znaleźć miejsce, w którym mógłbym się skoncentrować. Kiedy wróciłem, ich już nie było. Ale w pokoju nadal panował bałagan. Napędzany gniewem, spędziłem godzinę sprzątając okruchy krakersów i zaschnięte plamy piwa z podłogi. Wystarczająco irytujące jest to, że Anna uważa moją przestrzeń życiową i wsparcie rodziny za coś oczywistego, ale przyprowadzanie przez nią irytujących przyjaciół i zachowywanie się tak, jakbym się myliła, chcąc mieć cichą przestrzeń, przekracza moją cierpliwość. Staram się zachować spokój i skupić na nauce, ale za każdym razem, gdy to się dzieje, staje się jasne, że Anna w ogóle nie bierze pod uwagę mojego życia. Nie mogę dłużej znieść tej sytuacji. Kontynuuję naukę, starając się zachować zdrowy rozsądek. Ale z każdym dniem jest coraz trudniej. Wyczerpany spaniem na wąskiej kanapie i niespokojny o to, jak zapłacę czynsz, jeśli będę musiał opuścić ten dom. Ograniczam wydatki na jedzenie, co również wpływa na moje wyniki w nauce. Czuję się uduszona i wygląda na to, że nikt tego nie zauważa, nawet gdy szukam pomocy. Czuję się tak, jakbym miała się uśmiechać przez chaos, który wywrócił mój świat do góry nogami. Są chwile, kiedy chcę krzyczeć, ronić łzy, rzucić wszystko i nigdy nie wracać. Ale wiem, że muszę tu wytrwać. Nie pracowałem tak ciężko tylko po to, by się poddać. Powtarzam sobie, że przeprowadzka do odległego miejsca po ukończeniu studiów to tylko tymczasowa próba. Jednak czasami ten cel wydaje się tak odległy, że nawet go nie widzę. Minęły 2 miesiące, a ja byłem zajęty egzaminami końcowymi. To był niezwykle trudny czas, ale w końcu czuję, że widzę wyjście. Sytuacja Anny nie posunęła się do przodu.
Utknęła w martwym punkcie. Nadmierne rozpieszczanie Anny przez naszych rodziców trwało nadal, a ja poważnie rozważałem poproszenie przyjaciela, aby ją przygarnął. Ale wtedy stało się coś zaskakującego. Pewnej nocy pokłóciłem się z Anną o to, że zostawiła brudne naczynia w mieszkaniu, mając dość jej egocentrycznej postawy i braku szacunku dla innych. Ze łzami w oczach powiedziałem jej, jak negatywnie wpływa na mnie jej obecność. Po raz pierwszy naprawdę mnie wysłuchała. Anna w końcu zdała sobie sprawę, jak bardzo mnie stresowała. Była tak przytłoczona własnymi problemami, że nie myślała o innych. Przeprosiła mnie, powiedziała naszym rodzicom, że się wyprowadzi i że powinni uszanować moją sytuację życiową. Co więcej, zaproponowała nawet, że zwróci czynsz za czas, w którym tam mieszkała. Byłem zaskoczony jej ofertą. Nie wyobrażałem sobie, że Anna postawi się naszym rodzicom na moim miejscu. Jednak nasi rodzice odrzucili jej propozycję. Matka próbowała wzbudzić we mnie poczucie winy i ciągle płakała, a ojciec wydawał się rozczarowany. Ale Anna i ja stanęliśmy po stronie naszych rodziców. Sprawa nie została jeszcze całkowicie rozwiązana, ale nadal trzymam się nadziei i skupiam się na ukończeniu tego semestru. Zdałem egzaminy końcowe i zapewniłem sobie letni staż. Po raz pierwszy od dłuższego czasu czuję, że osiągnęłam swój cel. Teraz czuję, że mam kontrolę nad własnym życiem. Rozumiem, że przed naszą rodziną stoi jeszcze wiele wyzwań, zanim będziemy mogli naprawdę postrzegać siebie nawzajem jako równych sobie. Ale kroki, które podjęliśmy i to, czego nauczyłem się, by się bronić, dały mi ogromną pewność siebie. Minął rok, a moje życie znacznie się zmieniło. Po ukończeniu studiów zacząłem pracować jako inżynier oprogramowania w renomowanej firmie biotechnologicznej w Bostonie. Zarabiając stabilną pensję i w końcu wynająłem własne mieszkanie. Decyzja o wyprowadzce od rodziców była dla mnie wyzwalającym momentem. Moje relacje z Anną stopniowo się uzdrawiają. Zgodnie z obietnicą zapłaciła czynsz za swój pobyt. Co ważniejsze, w końcu uznała moje zmagania. Obecnie pracuje na pół etatu, prowadzi mniej krzykliwe życie i stała się skromną i życzliwą osobą. Moje relacje z rodzicami pozostają skomplikowane. Dotyczy to zwłaszcza mojego ojca, który nie akceptuje mojego wyboru konwencjonalnej kariery. Jednak moje relacje z matką powoli się poprawiają. W zeszłym miesiącu po raz pierwszy odwiedziła moje mieszkanie i choć była nieco zszokowana widząc komputer na moim biurku, zaczęła dostrzegać moje osiągnięcia. Opuszczenie społeczności Amiszów i rozpoczęcie życia w branży technologicznej nie było łatwym wyborem. Ale najważniejszą lekcją, jakiej nauczyłem się przez lata, jest to, Że nie powinienem definiować swojej wartości na podstawie porównań z innymi lub tradycyjnych oczekiwań. Niedawno jadłem lunch z Anną. W tym czasie nagle przeprosiła za nasze relacje z dzieciństwa. W końcu zaczęła rozumieć, jak szkodliwe było dla naszych rodziców ciągłe porównywanie nas i nastawianie przeciwko sobie. Teraz próbujemy zbudować nową relację jako siostry. Nie opartą na rywalizacji czy zazdrości, ale na dzieleniu się radością i świętowaniu wzajemnych sukcesów. Uwolnione od oczekiwań naszych rodziców i tradycyjnych wartości, możemy wreszcie stać się prawdziwymi siostrami. Mogę teraz śmiało powiedzieć, że to początek mojego życia. Chociaż nadal cenię niektóre wartości Amiszów, nie są one już narzucane, ale wybierane przeze mnie. To doświadczenie nauczyło mnie posiadania własnych opinii i odwagi do ich wyrażania. I to może być najważniejsze odkrycie ze wszystkich.